Cześć, witam. Czy zdarza mi się żyć w pośpiechu? Oczywiście. To jest przykład, że ja zamiast usiąść sobie w domu i nagrywać, to ja dla was chcę coś fajnego przekazać z Warszawy bez śniegu, ale nieraz nic nie lubię robić i ogarnia mnie lenistwo, nic mi się nie chce, ale znowu jak mam coś zrobić, to nieraz po prostu robię to w pośpiechu, zamiast pomalutku i jak to się mówi, z rozmysłem. A bardzo fajne pytanie, tutaj dziękuję Marcinowi za to, czego udało mi się pozbyć, oprócz picia alkoholu. Ja często właśnie o tym zapominam, wiecie, i ostatnio właśnie ten gość, z którym gadałem w Nowy Rok mi to powiedział, bo ja jeszcze nie palę, nie kradnę, nie kłamię i nie przeklinam. Kurczę blade, ale on mówi, słuchaj, a to już jest dar łaski. To jest dar łaski Pana Boga. Kiedyś tak kląłem, tam możecie zobaczyć na YouTubie moje wypowiedzi, nawet w tych filmikach, to tak kląłem, że nie wiem. Teraz uważam, że jest to oznaka słabości. Jak ktoś przeklina, to znaczy się czegoś boi. Nie? To samo z paleniem, to samo z kłamaniem. Dla mnie mężczyzna, który kłamie, no jest po prostu śmieszny. No. To jest człowiek śmieszny. Kobieta musi kłamać. Kobieta tak. Ale mężczyzna, który kłamie, słuchajcie, to jest... No nie chcę się tu wypowiadać, bo sam też kiedyś kłamałem, nie? No i kraść, no kraść. Jeśli starcza ci na życie i nie musisz kraść, no to po co kraść? Zabierać innym to, co ci się nie należy. Że kochani, wszystkiego dobrego z Warszawy bez śniegu. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.